Maraton nocny. Patrzcie, ile kluchu naczepa. 15. Nie wierzycie mi, to patrzcie. Świeci się tu jeden. Tu się drugi świeci. O, tu są wszędzie, wszędzie są te światła. Widzicie? Naokoło. Tam dalej kopalnię widać. Tu wszędzie są światła. O, tu jest branie. A jak? A tu są rybki. Koluchów tyle je. No. Też jestem. <laughs> Branie za braniem. Nie? To jest to. Maraton nocny.